Elon wszystkim. Dzisiaj zajmiemy się questami na chomiku, jak i innych tutaj klikaczach, a raczej combo do wykonania. Jak widzicie, są tutaj nowe karty, które się pojawiają od czasu do czasu i tutaj, jeżeli przejdziemy w Specials, przejdziemy sobie w Cards, to tu się czasem pojawiają. Ja sobie upgrade'uję tą kartę Sport, ponieważ ona dość fajnie tutaj nalicza punktów na godzinę, ale ja mam taką opcję, że jak to upgrade'uję, no to sami widzicie, że później muszę czekać odpowiednią ilość czasu. No ale zróbmy tego pierwszego tutaj combo na chomiku. Ja mam tutaj combo sobie zapisane, jeżeli chodzi właśnie o to. No to mamy GameFi Token, SEC i Web3 Game. Szukamy sobie właśnie tutaj najpierw tego SECa, bo to jest oczywiście w legal i robimy upgrade. W tym momencie ja już mam dość wysokie te tutaj levele na tym, więc mnie to kosztuje dużo więcej. Jak widzicie, prawie 4,8 miliona, jeśli chcę kolejny raz to zupgrade'ować. Następna to była GameFi. Tak, mamy GameFi Tokens na markecie, więc widzicie, ja dwie banieczki muszę za to zapłacić. Tak, drugie. No i trzeci punkt jest tutaj Web3 Game Con. Jeśli chodzi właśnie o ostatnią kartę, tą Web3, no to tutaj musimy wejść w Specials, no i znajdziemy ją tutaj. Też sobie zupgrade'ujemy. Ogólnie tu też ona jest dostępna przez jakiś czas, więc warto sobie to podbić. No i teraz oczywiście zabieramy tutaj nagrodę. Wszystkie questy u mnie zostały wykonane. Możemy przejść do kolejnej aplikacji. Kolejna aplikacja w moim wypadku to Gemz. Tutaj też na samym początku dostajemy właśnie nagrody. Oczywiście przechodzimy tutaj w zakładkę Mine, no i tutaj możemy wybrać nasze karty, które powinny zostać zupgrade'owane, aby właśnie naliczyło nam bonus. No i zobaczymy, czy u mnie to przejdzie. Dzisiejsze combo, no to mamy ten kilof. Szukamy sobie tutaj tego kilofa, klikamy. Jeden został zaliczony, później mamy Dodge'a. Szukamy sobie Dodge'a, ale to chyba nie w tej zakładce, więc idziemy w Specials. Zobaczymy, czy tu jest Dodge. Tak, zobaczcie, w tym Specials jest Dodge. Klikamy. No i ostatnia karta to jest właśnie Kit. Tutaj Gear. Prawdopodobnie to tutaj się znajduje. Tak, tutaj klikamy i zaliczamy. Mamy tutaj combo zaliczone.
Można wrócić. Tutaj, jeśli chodzi właśnie o klikanie tego wszystkiego, no to jest jeszcze zakładka Boost. Można sobie wybrać tutaj rakietę. No i przynajmniej w moim wypadku, jeśli mam iOS-a, no to ja klikam dwa razy, mam taką lupę, no i naparzam tutaj palcami i tak jak widać, po prostu bardzo szybko mi się tutaj naliczają te punkty. Zobaczymy, jaki to będzie miało wpływ na całą gierkę. No ale podczas tego boost time jestem w stanie tutaj dość sporo tego naklikać. Klikamy kolejny raz boost, wykorzystamy wszystkie trzy boosty. No i zobaczymy, co tak naprawdę z tego wyjdzie. Lecimy tutaj z tymi boostami. Trzeci, ostatni raz boosta. Raz na dzień takie właśnie boosty tutaj mi się pojawiają, więc ja po prostu wykorzystuję to w ten sposób. No i później jeszcze śmiało do zera można właśnie zjechać cały ten licznik bez boosta. No i uzupełnić sobie jeszcze raz. O, teraz zlecimy tutaj do zera. Jak widzicie, ja mam na jedno kliknięcie 38 punktów, więc 4000 razy mogę dostać 38 punktów. No i też to chwilę trwa, żeby wyzerować ten licznik. Czasami robię chwilę przerwy, ponieważ nawet czuję, że się telefon rozgrzewa przez to szybkie klikanie. No jak widzicie, ekran trochę tutaj też laguje, także zjedźmy to do końca. Jak widzicie, mimo wszystko trochę to zajmuje, żeby zjechać do końca. Tutaj mam jeszcze możliwość zobaczenia reklamy i wtedy troszkę mi tam energii przybędzie, ale ja mam jeszcze tutaj boosta i mam full energy, więc klikamy. No i znowu 4000 kliknięć tutaj wykorzystamy. I później lecimy z kolejną aplikacją. Jeszcze możemy zobaczyć reklamę, żeby nam troszkę tutaj punktów doszło. Także zobaczymy sobie reklamę. Jak widzicie, 1400 kliknięć jeszcze mogę tutaj wykorzystać. Także walniemy 1400 kliknięć i lecimy do kolejnej aplikacji, którą jest Pixels. Wbijamy tutaj do Pixelsa. Jak widzicie, ja mam tutaj do odebrania coiny oczywiście. Potem tutaj możemy sobie każdy tydzień lecieć od nowa. Ja już tutaj jeden tydzień po prostu zrobiłem, więc claimuję kolejny dzień i każdego dnia możemy dostać jakieś punkty. No i tutaj mamy combo, czyli układamy te potworki według jakiegoś tam schematu. No ale zaraz Wam pokażę, jak to należy ułożyć. Praktycznie dziennie na Discordzie tutaj dzielimy się właśnie tymi schematami. Tutaj mamy kolejny i tak jak widać, jeżeli ułożymy to w tej kolejności, tak jak są tutaj te potworki, no to będziemy mieli 100% nagród. Więc najpierw układamy tego fioletowo-niebieskiego zioma tutaj. Później mamy tego z czerwonymi rękawicami, czyli ten.
Później mamy tego kota, który tam właśnie z tęczą jest. No i ostatni jest ten taki potworek tutaj z ogonem, czyli ten check. No i tak jak widzicie, mam możliwość odebrania tutaj 100% nagrody. Także claimujemy nagrodę. Tutaj oczywiście, jeśli chodzi jeszcze o tą aplikację, to można tu walczyć. Ja sobie dwa takie stworki stworzyłem, czasem nimi tutaj walczę, ale nie za bardzo. No i tutaj mam level 8, tutaj mam level 2, no ale to ja po prostu tutaj wybieram możliwość czy to klikania, czy tutaj claimowania właśnie tych tokenów co jakiś czas. Oczywiście możecie też tutaj zapraszać znajomych. Jak widać, tutaj można poszaleć, można też otrzymać jakieś punkty. Lecimy do kolejnej gierki. Kolejną gierką jest tutaj Doginhood. Tutaj też jest opcja taka właśnie, że możemy sobie wykorzystać tą lupę i po prostu naparzać w tego zioma. Zobaczcie, klikam, pojawia się lupka, no i po prostu tutaj wykończę całą energię w parę sekund, czy tam w parę minut. No i naklikam. Ja też robię przerwy co jakiś czas i po prostu tutaj odbieram te strzały, bo jeśli zjedziesz od razu do końca, to czasem pojawia się błąd, więc ja tak parę razy robię pauzę, odbieram właśnie te strzały, no i lecę później do końca. Cały ten pasek tak na 3-4 razy sobie po prostu zjeżdżam w dół. O, jeszcze raz. Tutaj po prostu zjedziemy. Mamy jeszcze strzały, możemy tutaj do końca dojechać. Jeszcze dostaliśmy strzałę. Jeżeli chodzi o mnie, no to tutaj ja upgrade mam praktycznie na full. Tak jak widzicie, tutaj mam moc na 19 levelu. Tutaj mam money back na 19 levelu. No i tutaj mam full. Więc tak to u mnie tutaj wygląda. Możemy lecieć do kolejnej aplikacji. Ja tu jeszcze mam taką gierkę Cat Gold Miner i tutaj też czasami się po prostu bawię. Jakoś nie za często, ale czasami tutaj po prostu raz dziennie zdarza mi się właśnie tutaj kliknąć, zrobić upgrade'y. O, nawet głos tutaj gdzieś się włączył. Przechodzimy, robimy upgrade, żeby po prostu to działało. Tutaj można upgrade'ować te levele, więc ja to po prostu sobie tutaj robię.
I zbieram sobie tutaj monety. To by było tyle, jeżeli chodzi o tą gierkę. Idziemy dalej. Gierek tutaj jest sporo. Później mamy jeszcze coś takiego jak Cex io, też Wam to pokazywałem. Tutaj oczywiście na bieżąco można sobie wyklikać i odebrać nagrody. Mamy tutaj 100 kliknięć. Ja też tu zaglądam raz, może dwa razy dziennie po prostu. O i to wszystko. Tu jest jeszcze farm. Możemy kliknąć i sobie wystartować farming. Z kolejnych gierek, no to mamy jeszcze tapswap. Jeżeli chodzi o tapswap, to też tutaj jest półautomatyczny bot. Mamy też taski do zrobienia. Ja już to tu próbowałem, ale nie zawsze mi to tutaj wychodzi. O, tu akurat zaliczyło. Czyli taski mam zrobione. Tutaj jest watch, to też już robiłem, także też to wszystko pozaliczało. No i tu oczywiście jest kolejny sposób na klikanie. Mamy tap, możemy to robić pojedynczo, ale mamy też możliwość tutaj boostowania. Mamy tapping guru. No i tutaj mam taką opcję na iPhone'ie, gdzie mam kilka kliknięć od razu, więc ja zawsze sobie to włączam, no i tutaj później klikam i widzicie, że po prostu mam jednym kliknięciem 10 kliknięć na iPhone'ie. Bardzo szybko to później zostaje wyzerowane te 10 tysięcy kliknięć, tak jak sobie tutaj teraz możecie zauważyć. Więc ja zawsze to zeruję, później klikam tutaj, znowu daję full tank, daję potem boost, odpalam znowu, no i znowu tutaj lecę na maksa. Mi praktycznie te gierki zajmują 15 do 40 minut dziennie. Zależy po prostu, ile ja czasu na tym spędzam. Pewnie Wy też macie tutaj na to różne sposoby. Ja jednak nie mam farm. Widziałem, że tam sporo osób ma po kilka telefonów. Ja staram się to robić na tym moim głównym telefonie, tyle ile po prostu czas mi pozwoli, żeby tutaj aż tak bardzo nie tracić czasu. Co z tego będzie? No ja nie mam zielonego pojęcia, ale tak jak widzicie, poświęcenie tutaj 10 minut, czy tam nawet pół godziny dziennie, no to nie jest jakieś dużo. Przy okazji, nie wiem, oglądania telewizji czy dwójki rano, no to można to porobić. Oczywiście to jest to też uzależnione od czasu, bo te questy i różne zadania pojawiają się raczej po południu. Ja to tak robię koło właśnie 16, 17, czasami późnym wieczorem. Tutaj mamy wszystko, mamy jeszcze full tank, więc zróbmy jeszcze tutaj raz, wyzerujmy całkowicie tego TapSwapa. No i przechodzimy do kolejnej aplikacji. Tu mam Pixels, to też pewnie znacie.
Też sobie tutaj odbieram te nagrody praktycznie każdego dnia. To nie zajmuje za bardzo czasu, po prostu klikam, odbieram co do odebrania i wracam. Kolejne tutaj, tak jak było Doginhood, no to jest jeszcze memefi. Tu też można zerować tym sposobem na kilka. Jest Vertus, to też ciągle tutaj klikam. W ogóle ja sobie tutaj karty zwiększyłem. Tak jak widzicie, mamy możliwość odebrania sobie Vertusa. Jeżeli chcemy odebrać razy 5, no to musimy tutaj zapłacić właśnie to. Ja mam tutaj Tonkeepera przygotowanego właśnie pod tę aplikację, więc sobie odbieram systematycznie nagrody. Możemy jeszcze przejść, na przykład zobaczcie, tutaj mam Wcoina, jeszcze klikam, mam arenę, tutaj jest żaba. Tu też odbieram dziennie praktycznie tą nagrodę, później mam jakieś bileciki, no i tutaj można grać. Oczywiście robimy takie o, tutaj podskakujemy i sobie gramy, właśnie zbieramy tutaj te swingi, czy jak to nazwać. Można się bawić i zobaczyć, ile tutaj każdemu uda się wykręcić. Chwilę to zajmuje, bo czym lepiej tobie idzie, tym dłużej to później trwa. No ale tu około minuty ta jedna gierka właśnie trwa, więc warto sobie też tutaj raczej uzbroić się w cierpliwość. Także no, żaba tutaj sobie skacze. O, teraz zrobiłem więcej tych obrotów. Oczywiście czym więcej obrotów, tym więcej punktów tutaj jesteśmy w stanie zdobyć. Obracamy się 7 razy 8. Zobaczymy, ile najwięcej uda się. O, no, więcej już się nie dało. No i tyle zdobyłem. No i tu jeszcze mam możliwość zagrania 3 razy. Także kto lubi, może też to sobie pograć. Jak widzicie, hamster, tutaj jest coina jeszcze mam. No i to są wszystkie moje te gierki, jeśli chodzi o to. Tutaj mamy nowość, czyli Ton Station. Tutaj jeżeli chodzi o te Ton Station, no to ja też tutaj klikam praktycznie raz dziennie. Zobaczcie sobie, claimuję. Dodatkowo tutaj też są jakieś jeszcze, zobaczcie, launcher, są questy. Ja questy tutaj praktycznie wszystkie zrobiłem, ale tutaj pojawiły się nowe, więc możemy je po prostu zrobić. No, tu wystarczy dołączyć. Jak widzimy, jest to połączone tak jakby z Sidusem. Klikamy Instagram, tutaj mamy follow, też dołączamy, tutaj wracamy sobie. Tutaj mamy znowu na X. No i claimujemy sobie te zadania. Czasem pojawiają się nowe. Zobaczymy, co dalej. Tutaj mamy jakąś roadmapę. No i też tutaj, jeżeli mamy referali, to możemy sobie odbierać nagrody.
Z kolejnych jeszcze tutaj takich pojedynczych zadań to jest Blum. No i też tutaj, jeżeli chodzi o Bluma, no to też każdego dnia mamy tutaj taki check-in. Dajemy oczywiście continue i jak widzicie, możemy tutaj sobie claimować i wystartować farming. Dodatkowo jeśli mamy poleconych, a tutaj był limit 10 w sumie, no to sobie klikamy claim i raz na 8 godzin możemy tutaj też odbierać nagrody. Z takich dziwnych rzeczy tutaj to mam jeszcze tego dragona, tu też mam takiego smoka i też mogę tutaj, zobaczcie, użyć tą lupę i go po prostu nakarmić baranem. Także tak to tutaj wygląda. To też praktycznie zajmuje mi bardzo chwilę. Cyk, zrobione. Jeżeli chodzi o boost, no to mogę tutaj wykorzystać. Raz na godzinę mogę zrobić upgrade na full. No i tutaj dorzucić. Oczywiście wszystkie linki znajdziecie w opisie tego filmu. Możecie sobie ewentualnie skorzystać, jak macie ochotę. Tu też są jakieś taski, jak widać. Tutaj są jakieś karty coming soon. Tutaj mamy coś takiego. No i tutaj, jeżeli chodzi o friendsów, no to ja nie mam, dlatego niedawno to zacząłem, także wrzucę tam Wam link w opisie lub też na Telegrama. Idźmy tutaj dalej jeszcze. Co jeszcze tutaj mamy? A, jeszcze mamy Mine Bull. To są też takie gierki, gdzie ja praktycznie, zobaczcie, klikam tylko raz dziennie i to wszystko. Tu jest jakiś time, tego to już nawet nie pamiętam. A, tutaj praktycznie nie wiem, co tutaj robić, więc jak wiecie, możecie mi napisać. Za bardzo nic tu nie mam. Więc wróćmy. A, jeszcze tu są cubesy. Jeżeli chodzi o te cubesy, to ja znalazłem sobie taki sposób, że po prostu odkładam telefon, pokładam na przykład jakiś owoc tutaj. Jak sobie położysz owoc, to to same sobie klika. Nie musisz spędzać czasu i tutaj trzymać tego palca, tylko po prostu położysz jakiś owoc, czy to brzoskwinie, czy jakiegoś banana i to same sobie leci. Taki sposób sobie wymyśliłem, więc to dokończę później. No, a jeszcze mamy Yescoina, to jest taki pierwszy w sumie klikacz zaraz po właśnie Notcoinie. Jeżeli chodzi o Yescoina, no to też tutaj mam sposób na lupkę. Tu mi to bardzo szybko schodzi, bo ja też już tutaj zrobiłem tak, że mam max upgrade. No i widzicie, jak to 172 tysiące szybko poszło. W ogóle już nie mogę więcej boostować. Wyzerowało mi się to tutaj, ale pomimo wszystko jak kliknę tutaj i to zrobię upgrade, confirm, no to teraz jak kliknę, to mam... O, to w sumie teraz muszę czekać, ale by było 101.
Co ja tu jeszcze mam ciekawego? A, X-Blast. Jeżeli chodzi o X-Blasta, no to tutaj troszkę tą apkę odpuściłem. No i tutaj po prostu patrzę, co się dzieje. Wkład mam praktycznie wyjęty, bo tutaj kupowaliśmy maszynki. No i zobaczcie, mam 8000 sztuk tych tokenów, a to jest warte 830 dolarów, ale tego nie da się skeszować, więc tak to tutaj wygląda. Te zadania też tutaj wykonałem. Miałem dostać maszynkę, tą tam niby do wygrania, ale nie wiem, czy ją mam. Nie działa mi to po prostu tak, jak powinno. O, mamy jeszcze memefi. Jeżeli chodzi o memefi, to też oczywiście tutaj ja używam to coś, tego multiklikacza i bardzo szybko mogę to wyklikać. Jest też tu opcja włączenia sobie właśnie bota. Możesz wykorzystać i zaktywować 3 razy. Jest też boost, także mogę kliknąć tego boosta, mogę wybrać multiklikacza i po prostu tutaj naklikać. Jeżeli chodzi o memefi, to uważam, że ta apka też może być dość ciekawa. Ja po prostu tutaj cisnę ile mogę, wykorzystuję te automatyczne klikanie, jeśli chodzi o to, plus gdzieś tam może wspomagam sobie jakimś klikaczem, ale to też różnie jest. Jeszcze coś takiego mam, ale tego też za bardzo nie rozumiem. Zobaczcie, jest taka aplikacja, tu jest jakiś taki robocik, taka gierka. No ja tego wszystkiego nie kleję. A, tutaj zobaczcie, możemy sobie po prostu grać. Aha, tutaj. Ło, za chwilę mnie tutaj zgrzytną, także my tutaj możemy sobie grać jakieś levele, ale to ja za bardzo tutaj, jeżeli chodzi o granie, no to nie jestem gamingowy. O, mogę skakać, ty, to ja dawno w to nie grałem. Co to w ogóle jest? Dobra. A, jeszcze jakieś tutaj mam ten. Poprzeskakujemy ich. Nie wiem, gdzie ja tu muszę dojść. A, no i po mnie. No i tyle z mojego grania. Ale mam takiego, zobaczcie, robota. Mam tu niby klikacza. Zobaczymy, czy to działa. Tak, mogę tutaj wyklikać 1000 kliknięć i nie wiem w ogóle, o co tutaj chodzi. Ale też mam takie coś. Gdzieś coś kliknąłem i po prostu zrobiłem, o. Więc też oczywiście jak co, to link w opisie tego filmu.
No i to o, co to jest? A, też tutaj mam baterię wam dałem, tutaj też można sobie robić, są różne tutaj mine, można sobie claim zrobić. Też praktycznie jeden raz. No ja nie chcę spędzać nad tym za dużo czasu. To by było tyle. Dzięki za uwagę. Widzimy się w kolejnych filmach. Trzymajcie się. Cześć.